Dzień dobry, witam wszystkich. Dajcie szybciutko znać na czacie, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Zaczynamy nasz, naszego live'a. Kilka okazji jest. Zaczynamy, moi drodzy, od Bitcoina, od kryptowalut. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, że wszystko to, co mówię i pokazuję, ma charakter edukacyjny, nie są to porady, nie są też żadne rekomendacje inwestycyjne, są tylko wyłącznie moje prywatne zdanie, a inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Proszę o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o sytuację techniczną, zaczynamy od Bitcoina, tylko poczekam jeszcze na pierwsze komentarze, czy na pewno transmisja działa. O, Michał mi potwierdził, fajnie, dzięki Michał. Myślę, że możemy zaczynać. No, poziomy Di Napolego. Poziomy Di Napolego na Bitcoinie to jest to, co będzie pewnie za chwilę zaksięgowane, bo tutaj pewnego rodzaju taka okazja właśnie na sześćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem, czyli poziomy Di Napolego pojawia się. Z Z B, swoją drogą bardzo ciekawe, techniczne poziomy, mocne wsparcia. Zwróćcie uwagę, że ta strefa, ona może nawet gdzieś tutaj sięgnąć tych poziomów, to są okolice sto dwa tysiące, sto dwa, sto trzy, tak, między jednym a drugim poziomem. Mowa oczywiście o tych dwóch mierzeniach wewnętrznych, prawda? sześćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem, czyli poziom Di Napolego i Z Z B, czy taki obszar, który też widzimy, że bardzo ładnie wypełnia całą strukturę i falowość Bitcoina i to wszystko jest pomiędzy sto dwa a sto trzy, więc tutaj zwróćmy uwagę, że jedyne, czego tutaj nie mamy, to wolumen, tak? On się może oczywiście zmienić w momencie, jak rynek będzie atakował te dołki między sto dwa a sto trzy, wtedy oczeko-, oczekiwałbym dywergencji na wolumenie skumulowanym. W tym momencie dywergencji nie ma, natomiast mówię, że jest to faza po prostu cały czas przygotowania, więc czekamy na, na tego typu setup. Jeżeli chodzi o złoto, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No, na złocie idzie podbicie, ale ma bardzo słabym wolumenie. Tutaj na pewno oczekiwałbym no, jeszcze jednego, pokażę Wam to na zasadzie one to one, tylko muszę dołożyć pewne elementy. O właśnie, oczekiwałbym zaatakowania klasyki, czyli no, korekta pędząca na zasadzie równości fal one to one. Widzimy, że tutaj złoto też, pamiętajmy, sześćdziesiąt jeden bardzo ładnie pracuje na złocie, no i to trzyma, tak? Tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Mierzenie ostatniej fali, widzimy atak na sześćdziesiąt jeden był, no był, to jest poziom dwa sześćset pięćdziesiąt jeden, e, zaatakowany, piękne odbicie, zwróćcie uwagę na precyzję właśnie odbicia sześćdziesiąt jeden, troszeczkę wyżej jest ten one to one niebieski, no dwa sześćset pięćdziesiąt trzy, dwa sześćset pięćdziesiąt jeden, bardzo ważna zapora, ten popyt, tak jak mówię, widzę, że no zaczyna się budować, ale w stosunku do poprzedniej akcji podażowej, czy tego impulsu spadkowego, no jest tak na oko dwa razy mniejszy, więc uważam, że tutaj jeszcze jedna, jeszcze jedna fala spadkowa na złocie nastąpi. Pamiętajcie, że w perspektywie może kolejnej dni, będzie końcówka tygodnia, może być głowa z ramionami odwrócona. Tutaj na pewno e, warto pamiętać o tym dołku. To jest dołek szesnastego, szesnasty dzień grudnia. On może nam się przydać na zasadzie właśnie e, rozgrywania czy wyszukiwania setupu w oparciu o, o R G R, czyli odwrócona głowa z ramionami, potencjalne lewe ramię tutaj właśnie na dolnym cieniu, głowa na dołku i prawe ramię tutaj na wysokości ramienia lewego, a więc ten poziom, ten dolny cień z szesnastego grudnia dwa sześćset czterdzieści dwa czterdzieści trzy stanowić może mocne, solidne techniczne wsparcie na złocie. Jeżeli chodzi o ropę, zwróćmy uwagę, co się dzieje. No ropa na Fibo, tak? Poziomy, o których była mowa, że będą zaatakowane, zostały, zobaczcie, zaatakowane książkowo, czyli najpierw pięćdziesiątka, to co ropa bardzo lubi, czyli pierwszy atak, drugi atak na pięćdziesiątce to odbicia były, potem sześćdziesiąt jeden, no i tu chwila prawdy, bo zwróćcie uwagę, że właśnie setup, o którym mówiłem na złocie, on jest jakby odwrotny do tego, co widzimy na ropie, taka ciekawostka, tak, bo tam była formacja, potencjalna formacja na wzrosty, a tu jest klasyka, czyli głowa z ramionami na spadki. Dlaczego? Dlaczego te setupy są ważne? Po pierwsze są precyzyjne, czyli to prawe ramię, ten moment reakcji jest na poziomie Fibo i tak powinno być, żeby ta precyzja, właśnie połączenie tej klasycznej formacji z geometrią Fibonacciego było jak największe i tu to widzimy, prawda? Czyli widzimy sześćdziesiąt jeden cały czas rynek ropy nawet w takich godzinach porannych zaatakował, no i ma problem z przebiciem, no bo wiadomo, stoi mierzenie Fibo, więc pewnie ta reakcja będzie. Po drugie, mamy wspomniany warunek, który jest bardzo ważny, czyli położenie prawego i lewego ramienia na tym samym poziomie i to lewe ramię widzimy, to jest ten szczyt z dwunastego grudnia, głowa i prawe ramię tutaj idealnie na tym poziomie siedemdziesiąt przecinek pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć i tak jak mówię, bardzo blisko jest sześćdziesiąt jeden i osiem, więc też bardzo ciekawy setup na dzisiaj. Przechodzimy dalej, zobaczmy szybko gaz ziemny, co my tutaj mamy na nadgazie. Wrzucę może jeszcze troszkę już interwał czasowy, czterogodzinówka. No tu bronimy poziomów, tak? Tutaj chyba układ harmoniczny, z tego co pamiętam na niedzielną odprawie był pokazywany, ale on widzę, że został mocno tutaj już nadbity, to sześćdziesiąt jeden. No ciężki setup, powiem wam, ciężki setup, bo te dołki się rzucają w oczy, prawda? dwa dziewięćdziesiąt cztery, no i co my tutaj mamy? Możliwe mierzenie chyba zewnętrzne, tak? Trzyma, no też mocno ponadbijane. Ja uważam mimo wszystko, że tutaj ta przewaga podaży jest na tyle duża i statystyka zrobi, e, zrobi wynik, w sensie e, pokaże nam moment wybicia dołem. E, dwa dziewięćdziesiąt pięć, no to jest ten poziom, który na pewno tutaj już wielokrotnie był testowany, on jest słaby, po prostu to wsparcie, które tutaj mamy w momencie ataku kolejnego, na tych ataków było raz, dwa, trzy, cztery, za chwilę będzie pewnie piąty, może spowodować, że idziemy na te mierzenia głębokie wewnętrzne, czyli tutaj osiem osiem sześć jest, pamiętajmy, takim ostatnim przystankiem, no, który mógłby powstrzymać te spadki. I to jest dokładnie ten poziom, tak, ten poziom cenowy dwa siedemdziesiąt sześć. Tutaj pamiętajmy, liczba ataków na ten poziom wcale nam nie pomaga, tylko wręcz przeciwnie, osłabia technicznie daną strukturę, dany poziom, dane mierzenie. Jeżeli chodzi o indeksy, szybki rzut oka na Nasdaqa, przejdźmy tylko do tych płynnych, bo tam się dzieje najwięcej, chociaż i tak tutaj ciężko cokolwiek analizować, jak jesteśmy właśnie w takich miejscach, gdzieś tam na samych szczytach, tutaj cały czas te one-to-one, poruszamy się wewnątrz korekt, rynek nie chce tego wybić, cały czas, zobaczcie, respektujemy te korekty jeden do jeden, e, dlatego wyznaczam, no potencjalne wsparcia dla mnie na Nasdaqu są dwa, dwa bardzo ważne, pierwszy to jest oczywiście geometria jeden do jeden, czyli ten prostokąt niebieski, drugi Z Z B, klasyka, prawda, no i na zielono to zaznaczyłem, dwadzieścia jeden siedemset osiemdziesiąt, dwadzieścia jeden sześćset dziewięćdziesiąt, mocne poziomy. Całe to zejście, całe zejście może być ruchem trójfalowym na zasadzie właśnie fali A, którą widzimy B i falę C możemy zobaczyć na tych poziomach, natomiast pamiętajmy, że wszystko stanowią, przynajmniej na chwilę obecną, typowe układy korekcyjne właśnie na one-to-one, na korekcie pędzącej. Jeżeli chodzi o DAX-a niemieckiego, tutaj sytuacja też widzimy, że rynek gdzieś tam te mierzenia zewnętrzne, o nich była mowa wczoraj, tak? Ja mówiłem, że te mierzenia zewnętrzne będą po kolei atakowane, no i póki co na to wygląda, chociaż ta podaż widzę też troszeczkę słabnie. No ale jak widzimy dwa mierzenia zewnętrzne, to wiadomo, że należy je po pierwsze pomierzyć, po drugie wziąć pod uwagę. dwadzieścia, dwieście i dwadzieścia tysięcy sto to sto sześćdziesiąt jeden, no i tak to wygląda. Tutaj możemy się, taka ciekawostka, poruszać tak bardzo lokalnie, zobaczcie, że te korekty pędzące, one są malutkie, a no nie znaczy, że są złe, prawda, bo widzę, że rynek cały czas próbuje te małe falki, zobaczcie, bardzo ładnie respektować, tak, takim one-to-one'em sobie będziemy wypełniali, najpierw mierzenie zewnętrzne, potem sto sześćdziesiąt jeden, to jest oczywiście jeden z moich pomysłów. No i na zakończenie waluty, pięknie tutaj sześćdziesiąt jeden, cały czas sześćdziesiąt jeden na tym dolarze pracuje niesamowicie dobrze, zobaczcie, mamy odbicie, też o tym mówiliśmy między innymi na niedzielnej odprawie, mówiliśmy, że układ harmoniczny tam może być, no i proszę zobaczyć, wszystko idealnie się układa, czyli mamy pierwszą część układu X A B na wspomnianym sześćdziesiąt jeden i wyżej siedem, osiem, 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 mocne opory na okolice cztery zero osiem piętnaście, cztery zero osiem pięćdziesiąt. Uważałbym przede wszystkim na położenie punktu D, no i możliwej formacji harmonicznej, która na dolarze amerykańskim jest troszeczkę wyżej. Jeżeli chodzi o edek, funt, no to tutaj na eurodolarze przy tej presji podaży, zobaczcie, przy tak silnej presji podaży, no a mimo wszystko to sześćdziesiąt jeden chyba puści, tak, chociaż popyt się zaczyna budować. Sytuacja jest bardzo niepewna, ja Edka odpuszczam, powiem Wam, bo za bardzo mi się tutaj to wszystko nie podoba, jeżeli chodzi o takie połączenie Fibo fale wolumen, no bo mierzenia się zgadzają, liczba testów już się nie zgadza, sześćdziesiąt jeden testowany, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy. Wolumen też się nie zgadza, bo powinna być presja podaża, się nagle uaktywnia popyt po piątym teście. Trochę to jest dziwne, no chyba że będą chcieli jeszcze zamarkować i ten układ harmoniczny się zdarza czasem, tylko to też jest pewnego rodzaju pułapka i tutaj od razu o tym mówię, że układ harmoniczny tego typu właśnie przy takim chwilowym wybiciu sześćdziesiąt jeden i potem powrót, tak, bo chodzi o to, żeby zaksięgować punkt D, łapiemy poziomy, ale te troszeczkę niżej, prawda, no bo z tego wynika i tak jest zbudowany układ harmoniczny, że mamy punkt B na sześćdziesiąt jeden, tutaj szybka zrzutka na siedem osiem, wypełniamy układ i budujemy, więc ten popyt może stanowić takie, wiecie, podwaliny pod, powiedzmy, ten układ harmoniczny, tak, który dopiero będzie budowany. Zobaczymy, no taki jest plan działania i pomysł na razie. Na razie oczywiście jest to pomysł. Jeżeli chodzi o funta, tutaj mamy dosyć mocną blokadę i o tym należy pamiętać. Podobnie jak na eurodolarze, tam też te mierzenia, tylko one są troszeczkę z drugiej strony, bo tutaj widzimy, że te sześćdziesiąt jeden poziomy, nawet o tym też mówiłem wczoraj, tak, że rynek reaguje najpierw na pięćdziesiątkę, zobaczcie, pięknie tutaj odbicie, potem dochodzimy do sześćdziesiąt jeden i odbijamy od sześćdziesiąt jeden, co mamy? No właśnie, tego typu odbicie. Tutaj na pewno na funcie uważałbym na potencjalny układ harmoniczny, czyli punkt B sześćdziesiąt jeden, to jest to, co właśnie widzimy. Reakcja to może być fala B C i potem wyjście na siedem osiem sześć, bardzo ładne poziomy, jeden dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, na pewno na to pod to będę też się może pozycjonował, może będę to obserwował, zobaczymy. No takie mam pomysły, słuchajcie, na ten trading przedświąteczny, można powiedzieć, no bo to jest ostatni tydzień przed świętami. Dobrze, tyle na dzisiaj, łapka w górę jeszcze, kto nie przebił wirtualnej piątki, pamiętajcie, że ja troszeczkę też odpoczywam, jestem na wyjeździe, więc kontakt, tutaj mam słaby zasięg, więc widzicie, że tak od czasu do czasu te live robię, wtedy kiedy ten zasięg jest lepszy. Mam nadzieję, że te transmisje działają. Jestem oczywiście cały czas na Telegramie, wieczorkiem sobie sprawdzam, czy tam maila, więc jak macie coś, potrzebujecie czegoś, to proszę pisać. Niekoniecznie dzwonić, bo tak jak mówię, zasięg jest obecnie ograniczony, jest słaby po prostu. No, tyle na dzisiaj. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka na rynku, trzymajcie.